Orki to takie pandy, tylko że w wodzie i mają płetwy. Pan Bóg też chciał mieć płetwę, ale nie może, więc pojechał do Zabrza.
Cześć, ja jestem Ania, a to jest naprawdę upalne co nowego. Ja tu się będę wspomagać wachlarzem, ale myślę, że niewiele pomoże, bo jest milion stopni i ja po prostu cała się rozpływam. Jeżeli macie lęk wysokości, to trzymajcie się krzeseł, bo pierwszą rzeczą będzie Sky Lodge. I Sky Lodge to jest coś, co mnie trochę zachwyciło, a trochę przeraziło, bo to są takie szklane kempingi, które umieszczone są 300 metrów nad poziomem morza, czyli bardzo wysoko. I one są przywiązane linami i w nich się śpi. Umieszczone są w Andach w Peru. Można tam spędzić ekscytujący urlop. Tylko żeby się tam najpierw dostać, to trzeba się w te 300 metrów do góry wspiąć. Także jeżeli ktoś z Was ma lęk wysokości, a podejrzewam, że sporo ma, to <laughs> nie polecam takiego wypoczynku. Ja lęku wysokości nie mam, ale wydaje mi się, jak oglądałam zdjęcia w tej szklanej kapsule, która jest przyczepiona zaledwie kilkoma linami, to 300 metrów nad poziomem morza, na bank bym się zsikała ze strachu i że to chyba nie jest mój wymarzony wypoczynek, aczkolwiek pomysł mnie zachwycił i może kiedyś bym spróbowała, chociaż nie wiem, albo bym się przyzwyczaiła po godzinie do bycia w tej szklanej kapsule, <laughs> albo bym zeszła ze strachu. <laughs> Wydaje mi się, że to drugie.
Czas na człowieka i jest nim Alistair Campbell. Alistair Campbell jest Nowozelandczykiem i jest też ojcem swojej chyba 7-letniej córeczki i ta córeczka miała założony implant ślimakowy. To ona ma problemy ze słuchem i tutaj się wierci w czaszce taką dziurę, tu się umieszcza taki właśnie takie urządzenie, taki implant i ono pozwala właśnie lepiej słyszeć. I on chciał dodać jej odwagi, dlatego zgolił sobie włosy na łyso i wytatuował sobie właśnie w tym samym miejscu też implant ślimakowy. No i bardzo fajne jest to wsparcie z jego strony i pierwszy raz, dawno nie widziałam tak fajnie zrobionego tatuażu, w sensie z takiej fajnej przyczyny. I on powiedział właśnie, że nie zamierza go nosić cały czas tak na wierzchu, w sensie on nie będzie cały czas widoczny, bo jemu wkrótce włosy odrosną, ale za każdym razem, jak jego córka będzie chciała, żeby go było widać, to on chętnie zgoli głowę. Poza tym ona zawsze będzie miała świadomość, że on też właśnie taki implant ślimakowy, przynajmniej symboliczny ma. Wiadomo, że dla dziecka jest to ogromne przeżycie założenie takiego implantu i wiadomo, że jest dosyć mocno widoczny i że takie wsparcie jest bardzo potrzebne i myślę, że to jest bardzo fajny tata. Także dzisiaj kciuk do góry dla Alistaira i uważam, że to jest bardzo fajny koleś. Czas na facebookowy fanpage. I jak pewnie wiecie, ja pochodzę ze Śląska i <laughs> ostatnio brat mi wysłał fanpage, który mnie bardzo rozbawił. Jest to fanpage Rubens był z Bytomia i mamy tam obrazy Rubensa ze śląskimi podpisami. I ja nie będę Wam czytać tych napisów po śląsku, ponieważ ja rozumiem śląską gwarę, aczkolwiek bardzo mam słaby śląski akcent i to fatalnie brzmi, więc nie będę Was zamęczać moim słabym śląskim akcentem. W każdym razie tutaj pokażę Wam kilka screenów. Najbardziej mnie ośmieszył ten z Beyoncé i naprawdę dawno się tak nie ubawiłam, jak właśnie nie tylko na tych samych zdjęciach z podpisami, ale też na komentarzach, bo sekcja komentarzy też jest bardzo aktywna i wiele komentarzy jest nawet zabawniejszych niż same obrazki, także polecam Wam fanpage Rubens był z Bytomia. Jeżeli nie znacie śląskiej gwary, to będziecie mieli okazję się trochę bliżej z nią zapoznać. Kolejną rzeczą jest typografia i pewnie część z Was nie wie, co to jest typografia. Typografia to graficzna ilustracja pisma, czyli wszystkie czcionki, fonty, to właśnie jest typografia, czyli generalnie literki. I na YouTubie pojawił się świetny film, który pokazuje historię typografii.
Roman buildings. His letter forms were based on straight lines and regular curves. This made them very clear and legible compared to the dense darkness of black letter.
This legible new typeface was an instant success and quickly spread across Europe, riding on the coattails of the Renaissance. The next major innovation in typography after Roman letters was italics, which
Tak naprawdę litery liter takich czcionek i fontów, szczególnie fontów, doświadczamy na co dzień non-stop, więc warto się z taką krótką historią, ten film trwa 5 minut, jest świetnie nakręcony, warto się z tym zapoznać, bo można bardzo wzbogacić swoją wiedzę w tym zakresie, a poza tym film też jest fajnie, kreatywnie nakręcony, więc odsyłam Was do tego filmu, koniecznie posiedzicie te 5 minut, a będziecie lepszymi i mądrzejszymi ludźmi, bogatymi o ogromną wiedzę na temat, <laughs> może nie ogromną, ale jakąś, na temat właśnie fontów i czcionek. Tak oto dochodzimy do piosenki, a piosenką jest GF Darwin, Orki z Majorki.
Orki z Majorki, orki z Poznania i ze Stalowej Woli.
Ostatnio moi znajomi skarżyli się na Facebooku, że brakuje wakacyjnego hitu i że tego wakacyjnego hitu nie ma. Otóż, drodzy Państwo, wakacyjny hit jest, bo gdziekolwiek się nie pojawię, wszyscy nucą, wszyscy śpiewają, wszyscy przeżywają Orki z Majorki. Jest to <laughs> absolutnie YouTube'owy wakacyjny hit. Jeżeli przesłuchacie tę piosenkę tylko raz, automatycznie orki zagnieżdżą się w waszej głowie i będziecie śpiewać to przez tygodnie. <laughs> Nie wiem jeszcze 3 miesiące, jeszcze tak długo nie znam tej piosenki, ale orki królują w mojej głowie i obijają się tam i z powrotem. <laughs> Także koniecznie zajrzyjcie na orki, poza tym ta piosenka ma tak świetny, abstrakcyjny tekst
Bóg stworzył walenie i bawi się z nimi, kiedy się goli.
i to poczucie humoru takie typowo Monty Pythonowskie bardzo, bardzo mnie urzekło. A najbardziej tekst, że orki to takie pandy tylko z płetwami. <laughs> To jest po prostu cudowne. Poza tym, jeżeli jeszcze nie widzieliście Zapytaj Beczkę w wersji GF Darwin, to musicie koniecznie zobaczyć, bo uważam, że to najlepsza z beczek na zastępstwie. Mówię Zapytaj Beczkę, to jest program Krzysztofa Gonciarza, którego wiecie, że uwielbiam. I właśnie on co jakiś czas organizuje zastępstwa, czyli inne kanały robią za niego właśnie Zapytaj Beczkę i zastępstwa wychodzą różnie, czasem lepiej, czasem gorzej, ale właśnie według mnie GF Darwin zrobił najlepsze zastępstwo Zapytaj Beczkę, także Wam też zostawię do tego link pod spodem. A ja się z Wami gorąco, a może chłodno żegnam i spróbuję się rozpływać w jakimś nieco bardziej przyjaznym miejscu niż mój bardzo, bardzo gorący pokój. Do zobaczenia wkrótce. Subujcie kanał, dajcie łapkę w górę, polubcie fanpage i trzymajcie się moje kwiatki.